Ziemię sieradzką odwiedził we wtorek dwudziestego piątego marca Donald Tusk, były premier i przewodniczący Rady Europejskiej, poseł, europoseł oraz przewodniczący Platformy Obywatelskiej. Bez zapowiedzi, bez wiecowania. Po prostu przyjechał do Sieradza, gdzie odwiedził między innymi Marka Koniecznego, przedsiębiorcę i właściciela firmy Okna Konieczny. Ponieważ biuro pana Marka przy Alei Pokoju jest niewielkie, zmieścili się tam tylko operatorzy kamer. Dziennikarze musieli działać inaczej. Marku, to wielki dzień dla ciebie, bo jeden z najważniejszych polskich polityków przyszedł do twojej małej firmy i, i rozmawiał o wielkich rzeczach z tobą.
Tak, dzisiaj mieliśmy tą przyjemność gościć premiera Donalda Tuska u nas. E, przyszedł, że tak powiem, z ulicy porozmawiać, co w naszej branży słychać, jaki, z jakimi borykamy się problemami, z jakimi borykają się ludzie przede wszystkim teraz problemami, przede wszystkim inflacja, ciągle podwyżki, niepewna sytuacja. Także no trochę nas podniósł na duchu, że będzie lepiej, także trzymamy go za słowo.
Z przewodniczącym Donaldem Tuskiem mogliśmy porozmawiać dopiero przed drzwiami biura Marka Koniecznego. Jak się panu Sieradz podoba?
No, ja w ogóle jestem szczęśliwy, że mogłem być, być dzisiaj w Sieradzu i wcześniej w Zduńskiej Woli. Ja wiem, że nie zawsze tam jest jakaś miłość między Sieradzem a Zduńską Wolą, ale znam, znam to, mam żonę z Gdyni, ja sam jestem z Gdańska, więc to są podobne, podobne relacje. Ale no Sieradz tak, no wiadomo, to jest y, y, poseł Cezary Tomczyk uświadamiał mnie przez całą drogę, żebym pamiętał, że księstwo, że województwo, no i że w ogóle miasto
Miasto Królewskie Sieradz.
i miasto królewskie tak bez dwóch zdań, bezdyskusyjnie, ale mówiąc serio, to jest też dobrze, nie, nie ma, nie ma miejsc pisowskich, niepisowskich, ludzi. Y,
Miasta obywateli R P.
tak, i to, y, wiecie, sympatie polityczne się zmieniają, a, a przecież i tak będziemy tutaj żyli, tu będziemy pracowali, tu będziemy pomagali, szukali pomocy dla siebie, dla, dla innych, więc y, ja bym się dobrze czuł bardzo w Sieradzu jako mieszkaniec, bo wielkości identyczne jak Sopot właściwie i, i też na S, więc prawdopodobnie, prawdopodobnie chociaż różne to miasta, ale równie przyjemne.
Ja w imieniu Sieradzan powiem, że zapraszamy po wygranych wyborach.
To na, na razie ja bardzo, ja bardzo dziękuję.
Podziękujemy, że pan przyjechał. Wszystkiego dobrego.
Na pewno nie będzie, nie będzie ostatni raz. Czy
Silnym, nie przejmować się tą szczujnią.
ja będę, będę tak silny, będę tak silny, jak wy będziecie
Donald ma grubą skórę.
No my jesteśmy już.
też ze mną w tych różnych sytuacjach, bo czasami, powiem szczerze, jedynym problemem dla mnie nie jest polityczny przeciwnik, to nie jest problem. Yy, I wszyscy urodziliśmy się do, albo do pracy, albo do walki, albo do jednego i do drugiego. Natomiast naj, jeśli się pojawia czasami jakiś przeciwnik, to jest samotność. Nie? Ale, ale no dzięki wam między innymi nie mam, te, tego problemu nie mam.
No ale to jest trudne i pan jest bohaterem dla mnie.
Czasami bywało, ale nie, dzięki, ja, ja,
Większości.
I dla być prezydentem Europy to nie jest tak sobie o.
tak jest. Siły, si, siły nie zabraknie, zdrowia to już nie ode mnie zależy, ale nie, bar, ja wszyscy, jestem naprawdę bardzo zbudowany też, bo tak jak jeżdżę, rozmawiam z ludźmi, to jestem tak poruszony tą też gotowością pomocy na przykład.
Z mądrością Polaków to tak różnie może być.
Nie? Te, wszystkim jest ciężko, no tak jak no przed chwilą wyszedłem tu z, z tego miejsca, gdzie rozmawialiśmy o tym, na czym polega poważny problem tych, którzy prowadzą małe, średnie firmy. I równocześnie tak zupełnie mimochodem usłyszałem o tym, że a, byłem przed chwilą tam na wschodzie, zawiozłem coś na granicę, dary. I ludzie w sposób taki, niezależnie od tego, jak nam jest trudno i ciężko, mówię o Polakach, że tak spontanicznie, bez specjalnego tam wsparcia z góry, jednak potrafimy otworzyć serca i to jest tak budujące, muszę wam powiedzieć. Ja wiem, że ludzie w Polsce potrzebują też wsparcia, ale być może dlatego, że sami potrzebujemy wsparcia i kiedyś potrzebowaliśmy, jest takie lepsze zrozumienie sytuacji wcale nie łatwiej, no bo ugościć dwa miliony trzysta tysięcy uchodźców to jest, to nie jest łatwo i na dłuższą metę to nie jest możliwe. No nie, nie, ludzie nie, nie udźwigną tego, bo to jest, to jest solidarność, ale to są też ciężary, które ludzie ponoszą, więc mam nadzieję, że uda się zmobilizować i rząd, żeby zaczął działać w Europie i samą Europę, żeby pomóc też w tym, w tym wysiłku. Nie? To jest, to wydaje mi się bardzo, bardzo ważne. No i żeby, żeby pamiętać, wojna jest dzisiaj na, w naszych głowach i sercach i tragedia Ukraińców, i, ale żeby ona nie unieważniła tego, co się dzieje w Polsce, nie? Bo yy, i to nie, ja nie mówię, co jest ważne, a co jest mniej ważne, bo w ogóle w życiu wszystko jest ważne jakby. Więc yy, moim zdaniem jest najwyższy czas, żeby powiedzieć, że Polacy też mają swoje potrzeby i to Polacy ponoszą te, te, te koszty solidarności i opieki, więc yy, władze powinny pomyśleć też, jak pomóc tym, którzy naprawdę pomagają. Nie? To jest, yy, to wydaje mi się rzeczą bardzo, bardzo ważną, bo na pewno będziemy chcieli wytrwać w tej solidarności, ale to musi oznaczać też wsparcie finansowe dla samorządów, dla tych wolontariuszy. No jakby i, i, i wreszcie wzięcie tych pieniędzy z Europy. Są i na uchodźców pieniądze, i na pomoc dla Ukrainy, i te nasze siedemset miliardów ponad, które nam się należą w ogóle bezdyskusyjnie. Więc no, być może ta wojna jakoś uświadomi rządzącym, że już nie ma co kontynuować tego idiotycznego sporu z Unią, no bo tylko my na tym tracimy, więc mam nadzieję, że, że tutaj też uda się coś wreszcie zmienić i że może wojna uświadomi wszystkim, że ileś spraw trzeba zrobić razem, wspólnie, a nie, a nie tylko łomotać, jak nie Smoleńskiem, to nie wiadomo czym. Ja uważam, że, że oczywiście warto byłoby w sprawie Ukrainy, wojny i naszego bezpieczeństwa, nie? No bo wiadomo, że Rosja jest agresywna i nieprzewidywalna w tej chwili, więc musimy też o sobie myśleć. No to trzeba bardzo z jednej strony dbać o jedność i nie kłócić się, a z drugiej strony być ostrożnym. Ja uważam, że rolą opozycji jest być jakby wyrozumiałym i wspomagającym, a rolą rządu jest być skrajnie odpowiedzialnym za to, to i, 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 i dlatego oczywiście wszyscy jesteśmy poruszeni tą reakcją Zełenskiego i Bidena yy, yy, i sekretarza generalnego NATO na te pomysły Jarosława Kaczyńskiego. Ja też się boję tego typu jakby nie, nieskonsultowanych, nieskoordynowanych pomysłów. No to był taki bardzo przykry moment, kiedy, kiedy zobaczyłem, kiedy prezydent Zełenski mówi z ulgą, no były takie pomysły, my nie chcemy tych pomysłów, na szczęście ja jestem prezydentem Ukrainy. I to było jakby dla mnie takie przykre, bo tak, miliony Polaków pomagają i bardzo źle się czujemy wtedy, kiedy słyszymy, że coś źle się zadziało tam, zupełnie, zupełnie niepotrzebnie, nie? No bo, no bo wiecie, co, Ukraińcy naprawdę ze łzami w oczach dziękują nam i, i Polacy ze łzami w oczach i przyjmują. To jest coś nie, niebywałego. Ja, to, co ja dzisiaj widziałem, to naprawdę aż się, aż się popłakałem, szczerze powiedziawszy, tak do, do środka, tamując łzy. I źle byłoby, żeby jakaś niemądra polityka jeszcze to zepsuła. Coś, coś tak pięknego i rzadkiego, nie? Taką, taką solidarność. No, no zobaczymy. No, jak wiecie, w polityce mądrych nie sieją, ale jakoś sami rosną czasami, więc może, więc może coś, co, coś tam się pozmienia w głowach rządzących, przynajmniej w tej sprawie.
W oczekiwaniu na Donalda Tuska rozmawialiśmy z posłem Janem Grabcem, rzecznikiem prasowym Platformy Obywatelskiej.
Nie, my dziś nie walczymy z obozem władzy. Dzisiaj wszyscy Jesteśmy po tej samej stronie, jeśli chodzi o wojnę, która się dzieje w Ukrainie.
Ja wiem, ale zawsze się rywalizuje, no tak.
Nie, nie, myślę, że tutaj rywalizacja...
Rywalizuje się dla dobra społeczeństwa. Zróbmy lepiej.
Dziś, dziś nie chodzi o rywalizację, dziś chodzi o to, żeby naprawiać błędy, bo oczywiście błędy się zdarzają rządzącym, a w tak trudnej sytuacji, w jakiej jesteśmy, to te błędy są szczególnie brzemienne w skutki, dlatego musimy robić swoje jako opozycja. No ta podróż, dzisiejszy objazd premiera Donalda Tuska też pokazuje, że poza problemami związanymi z wojną, z uchodźcami, z bez-, kwestiami bezpieczeństwa są te codzienne problemy Polaków dotyczące rat kredytów, dotyczące drożyzny, tego, co się dzieje w sklepach, dotyczące pewności zatrudnienia, braku podwyżek, które rekompensowałyby inflację. Więc to wszystko są problemy, którymi żyjemy. Przedsiębiorcy, którzy borykają się z regulacjami Nowego Ładu, wielu z nich zamyka firmę. E, tutaj wojna tylko pogarsza tę sytuację i niczego nie zamyka. I te problemy również muszą rozwiązać politycy, przede wszystkim rządzący, a my będziemy podpowiadać, jak to zrobić.